Cześć, nazywam się Bożydar i chcę wam dzisiaj opowiedzieć o mojej dziwnej rodzinie, ale po kolei. Nie wiem w sumie nawet od czego zacząć. Postawmy sprawę jasno. Mam dwudziestu siedmiu ojców i pięćdziesiąt dwie matki. Jak to jest możliwe? No cóż, zaraz wam wytłumaczę. Sytuacja rodzinna jest strasznie zawiła, ale po kolei. Mój pierwszy tata ożenił się z mamą, ale również ma drugą dziewczynę, o której mama wie i jej nienawidzi. Drugi, trzeci, dziesiąty, siedemnasty i dwudziesty szósty tata są muzułmaninami. Drugi i trzeci mają po trzy żony, a pozostali wierzący w Allaha mają po cztery. Czwarty, szósty, siódmy, ósmy i trzynasty tata mają po jednej żonie po ślubie kościelnym i po jednej żonie po ślubie cywilnym. Dwudziesty pierwszy, osiemnasty, jedenasty i czternasty tata mają po jednej żonie, a jednak żona każdego z nich ma drugiego męża, o którym ten pierwszy nie wie. Pięcioro moich mam to lesbijki. Każda z nich ma jedną żonę, z wyjątkiem trzydziestej trzeciej mamy, która ma dwie żony. Dwunasty tata czuje się kobietą, ale tylko w poniedziałki i czwartki do godziny dziewiętnastej. Wtedy mu muszę mówić mamo, a jego alternatywne imię brzmi Bożena. Piąty, dziewiąty, dwudziesty piąty i dwudziesty drugi tata ożenili się ze sobą nawzajem, ale piąty tata ożenił się jeszcze z sąsiadem. Piętnasty tata ma trzy żony, z którymi mógł się ożenić tylko dzięki fałszywym dokumentom. Szesnasty tata ma za żonę drugiego sąsiada, a także jego psa. Dwudziesty tata ma za żonę gęś. Każe mi do niej mówić mamo. Dwudziesty trzeci jest normalny i ma tylko jedną żonę. Dwudziesty siódmy tata nie ma żony wcale, ale próbuje się ożenić z marchewką. Niestety polskie prawo na to nie pozwala. A jeśli pytacie się, jak się żyje w tak dużej rodzinie, to odpowiadam. Koszmarnie. A więc, jak przyjeżdża rodzina na święta, to musimy wynajmować cały dom ekipie X. Na wakacje zazwyczaj jeździmy autokarem. I to tak, że cała rodzina jest wpakowana do jednego autokaru. Z kolei jeżeli chcemy... Z kolei jeżeli rezerwujemy miejsce w hotelu, to rezerwujemy od razu cały hotel. Większość osób rezerwuje... Większość osób. Jeżeli chcemy zarezerwować jakieś miejsce w hotelu, to od razu rezerwujemy cały hotel. A jeżeli nie ma wszystkich miejsc dostępnych w hotelu, co jest bardzo częste w okresie wakacyjnym, to niestety musimy zrezygnować albo rezerwować w kilku różnych miejscach. Jeżeli idziemy na wspólne wyjście na pizzę, to musimy powiadomić pracowników dwie godziny wcześniej. Tak duże zamówienie nie jest możliwe do ogarnięcia w tak krótkim czasie. Kiedyś o tym zapomnieliśmy i jak przyszliśmy o godzinie piętnastej, tak ostatnią pizzę wydawali dopiero o dwudziestej drugiej.
A może kojarzycie takie coś jak program Zabierz swoje dziecko do pracy? W Polsce to chyba nie jest zbyt popularne, ale u nas to funkcjonuje. Niedawno była nawet na ten temat dyskusja i skończyło się na rozrysowaniu wielkiego grafiku, gdzie mam zapisane, kiedy dokładnie idę z jakim rodzicem. I tak na przykład z tatą Mirkiem, trzydziestym pierwszym tatą, idę do pracy trzynastego czerwca dwa tysiące trzydziestego trzeciego roku, a z mamą Małgorzatą idę do pracy tydzień później. Są też oczywiście pozytywy takich sytuacji. Na przykład niedawno jedna z mam urodziła dziecko. Teraz mam siostrzyczkę. Tylko do tej pory nie wiem, która mama urodziła siostrzyczkę, ale ważne jest to, że teraz dostajemy pięćset plus. Łatwo to wyliczyć, że teraz dostajemy prawie trzydzieści tysięcy złotych miesięcznie. Za nic, bo każdy rodzic ma takie same prawa rodzicielskie do nas. Do tego, jak zamawiamy jakąś wycieczkę, to zaznaczamy, że jesteśmy grupą zorganizowaną. Wychodzi to dużo taniej niż za wycieczkę rodzinną. Polecam wam ten sposób. Albo jak szkoła organizuje różne takie festyny, gdzie przychodzą rodzice i oglądają swoje dzieci, jak występują. Wiecie, koja- na pewno takie kojarzycie. No to u nas są jeszcze takie zawody. Rodzice kontra nauczyciele. Rodzice zawsze wygrywają. A to wszystko tylko dzięki moim rodzicom. Inni rodzice już nie biorą udziału, a to dlatego, że brakłoby nauczycieli. Już brakło i musieli wprowadzać z innych szkół. I to jest właśnie moja historia. Nie jest co prawda łatwo, ale nie jest też ciężko. Jak się mówi, raz na wozie, raz pod wozem. Dziękuję za wysłuchanie mnie. Cześć!